Siema, kolejny odcinek związany z egzaminami, odcinek dla zapominalskich, dlatego że jeżeli macie czegokolwiek zapomnieć na egzamin, to najczęściej będzie to dokument tożsamości. Więc słuchajcie, pamiętajcie, żeby przed egzaminem sprawdzić, czy macie przy sobie albo dowód osobisty, albo paszport, albo kartę pobytu, jeżeli jesteście osobą, która nie jest obywatelem Polski, przed wyjściem z domu, <laughs> dlatego że później czasem możecie się cofnąć, czasem nie, ale jeżeli nie będziecie mieli tego dokumentu, któregoś z tych dokumentów w zasadzie, to nie zostajecie wpuszczeni na egzamin i pieniądze Wam przepadają. I nie można korzystać w tym momencie jeszcze z aplikacji mObywatel. Mam nadzieję, że to gdzieś zostanie zmienione w najbliższym czasie, bo po to ta aplikacja została zrobiona, więc musicie na egzamin mieć przy sobie fizycznie plastik. I żadne legitymacje studenckie nie wchodzą w grę, czy legitymacje szkolne. Po prostu w opcję wchodzi albo dowód osobisty, albo paszport, albo karta pobytu. Tam jest jeszcze, mówię, parę opcji dla cudzoziemców, ale najczęściej mówię, to będzie, to będzie jedna karta pobytu. Więc przed wyjściem z domu sprawdźcie, czy macie któryś z tych dokumentów. Drugą rzeczą, o której trzeba pamiętać, to dobre nastawienie, <laughs> dlatego że też ktoś tam ostatnio pytał, jak podejść do egzaminu. Słuchajcie, im bardziej będziecie mieli wyrąbane w wynik egzaminu, nie w szkolenie, nie w podejście do nauczania, tylko w sam wynik egzaminu, tym dla Was lepiej. Dlaczego? Dlatego, że nie zawsze egzaminy zdacie w życiu. Tak to się odbywa. Jeżeli zdacie, to super i tego Wam życzę oczywiście. Natomiast może się zdarzyć, że się gdzieś pomylicie i egzaminu nie zdacie. I co z tego? Nic. Po prostu macie kolejny termin, poczekacie chwilę, fakt, wydacie trochę pieniędzy, no ale mówię, nie każdy egzamin w życiu zdacie, więc im bardziej będziecie mieli wyrąbane wynik egzaminu, tym lepiej dla Was, bo po prostu jest szansa, że będziecie się mniej stresować i po prostu będziecie mieli mniejszą szansę, że popełnicie błąd, bo stres w większości przypadków na egzaminie powoduje, że ten błąd popełniacie. Czasem on oczywiście motywuje, ale w większości przypadków jest taki duży, że na nieszczęście po prostu powoduje, że popełniacie błędy. Więc starajcie sobie jakoś uświadomić, że wynik egzaminu nie ma dla Was totalnie znaczenia. Co będzie, to będzie. Mam nadzieję, że zdacie i tego Wam oczywiście życzę. Kolejną rzeczą, o której trzeba pamiętać, i to jest znowu rzecz fizyczna, to jest numer ewidencyjny, który jest na zaświadczeniu, które dostajecie o terminie egzaminu, dlatego że na egzaminie jesteście wyczytywani za pomocą tego numeru, nie za pomocą imienia i nazwiska. Wynika to z przepisów RODO. Więc ja proponuję to rozegrać tak, że jeżeli dostajecie tą kartkę z terminem egzaminu, to zróbcie sobie zdjęcie, dlatego że tam macie datę i termin egzaminu i czasem też osoby o tym <laughs> zapominają, ale macie również ten numer zaświadczenia. No i kartka, wiadomo, może nam gdzieś zginąć, jak nam zginie, to mamy to wszystko w telefonie i nie dzwonimy później do szkoły jazdy czy do Wordu, bo oczywiście ten numer da się odzyskać, natomiast mówię, moim zdaniem lepiej to mieć od razu w telefonie i później się nie motać. Kolejną rzeczą to są pieniądze na kolejny termin egzaminu, bo czasem też to osoby biorą, nie wiem, może to im przynosi szczęście, może nie, ale słuchajcie, to nie jest jakaś konieczność, bo po pierwsze, mam nadzieję, że zdacie znowu za pierwszym razem, a po drugie, termin egzaminu da się ustawić poprzez internet, więc tak naprawdę czy brać te pieniądze, czy nie, Ciężko powiedzieć, możecie wziąć, może Wam to akurat przyniesie szczęście i sobie coś dobrego kupicie po zdanym egzaminie. No i ostatnią rzeczą, o której trzeba pamiętać, to jeżeli macie wadę wzroku i ona jest stwierdzona na badaniu przed kursem, to pamiętajcie, żeby wziąć albo okulary, albo soczewki. Nikt Wam nie każe z oczu wyciągać soczewek, natomiast są sytuacje, gdzie osoby mogą jeździć tylko i wyłącznie w okularach. Jeżeli nie będziecie mieli okularów na egzaminie, to znowu nie zostajecie wpuszczeni na egzamin i pieniądze Wam przypadają. Także słuchajcie, na pewno pamiętajcie o dowodzie, bo o tym najczęściej się zapomina. Całą resztę rzeczy w zasadzie jesteście w stanie ogarnąć na miejscu, także na pewno powodzenia Wam życzę na egzaminie. Dobrego dnia, trzymajcie się mocno. Pozdrawiam. Siema!